Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Standardowo będzie podzielony odcinek na dwie części. Jedna część właśnie będzie dotyczyła rozgrywki trwającej z numerkiem trzy, zaś druga część będzie dotyczyła aktualizacji z numerkiem sześć trzydzieści. Ale zanim przejdziemy do tematów, standardowo już chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, lajkowania i umieszczania komentarzy. To pomoże w promocji tego kanału na YouTubie. No dobrze, okej, to zatem startujemy, szkoda czasu, bo naprawdę tematów zaległych jest cała masa. Zanim tutaj przejdę właśnie do naszej aktualnej topki w rozgrywce, chciałbym tutaj przypomnieć, oczywiście sta-, starzy gracze to wiedzą o tym doskonale, że jeśli my nie logujemy się przez siedem dni na nasze konto, to te konto automatycznie zostaje zamienione na farmę. Nie mamy możliwości też wejść na farmę. To znaczy hasło, w ogóle automat przerabia nam, no praktycznie całkowicie przejmuje nasze konto, e, zmienia dane, włącznie z hasłem i po prostu już te konto tak naprawdę nie istnieje, jesteśmy farmą. E, w takiej sytuacji, jeśli gracz porzucił grę i po siedmiu dniach próbuje znowu się zalogować, no niestety polecam utworzenie nowego konta, aczkolwiek w przypadku rozgrywki, no rozgrywka trwa, tak mówię, około miesiąca czasu, miesiąc, parę dni, e, to proporcjonalnie siedem dni nieaktywności to jest bardzo, bardzo dużo. No to po prostu ponowne logowanie się do gry, no w tej samej rozgrywce, no to już jest naprawdę dużo, dużo ma się w plecy. I drugi temat. E, otóż, e, jeśli startuje nowa rozgrywka, to wszystkie konta są usuwane. Czyli musimy od nowa jakby tworzyć e, nowe konto. Nie ma takiej możliwości, że na przykład ktoś, kto po prostu utworzył konto, e, powiedzmy w rozgrywce drugiej, myśli, że to konto w rozgrywce trzeciej istnieje, po prostu on tylko się loguje i dalej się rozbudowuje. Nie, nie ma takiej możliwości. To nie jest gra, która się nigdy nie kończy. Nie, to jest gra rozgrywkowa, czyli mamy rozgrywkę, kończy się rozgrywka, rozdanie nagród, wyłonienie zwycięstw, przepraszam, nie nagród, tylko upominków na dzień dzisiejszy i w tym momencie zaczynamy przy czwartej rozgrywce rozdanie całkowicie od nowa, czyli musimy się zarejestrować. Nie ma takiej możliwości. Aczkolwiek w przyszłości w scenariuszu mam tu rozpisane, że jeśli to będą, nie wiem, zwycięstwa czy coś takiego, te konta mogą być zostawia-, zostawane, mogą być jakieś kody ewentualnie, żeby te konta, ale to jest pieśń przyszłości. W tej chwili mamy taką sytuację, że jeśli siedem dni się nie logujemy na konto, konto jest automatycznie przerabiane na farmę, ono już nie istnieje. I drugi temat jest taki, że drugi temat jest taki, że jeżeli się rozgry-, jeśli rozgrywka startuje, mamy taką sytuację, że musimy utworzyć konto na nowo. Dobra, to tyle jeśli chodzi o sprawy techniczne. Przejdźmy teraz do naszej rozgrywki. Mamy tutaj już pięćset czterdzieści pięć, pięćset czterdzieści pięć godzin za sobą. No, jeszcze troszeczkę godzin mamy przed sobą.
Niedużo. No i pierwsze miejsce, tak jak ostatnio, w ostatnim filmie właśnie tu jest Misza, ma osiemdziesiąt jeden milionów punktów gospodarczych zebranych. Widzę, że już powoli trochę tutaj militarkę sobie podbija, bo faktycznie musi docisnąć militarki aż do pięćdziesięciu milionów, jeżeli dobrze pamiętam. To jest naprawdę duża cyferka. Także widzę, widzę Misza już tutaj dociska to i to pomalutku. Goni go Harnaś. No, powiem szczerze, chyba nawet lekko tutaj różnica zmalała, bo wydawało mi się, że było około ośmiu dziewięciu milionów różnicy wtedy ostatnio, a teraz już praktycznie to zmalało do pięciu milionów, nawet bym powiedział do czterech. czterech milionów punktów, no to nieźle. Harnaś goni. E, Mitsu, no troszeczkę w tyle został, ale gratulacje jako nowy gracz, który po prostu gra drugą rozgrywkę. E, no i później mamy tak, Ogursta, czwarte, piąte Virtuala, Jupę na szóstym, siódmym Ambroży Kleks. Ja zauważyłem, że właśnie Jupa i Ambroży po prostu sobie wymieniają się, raz jedno jest na siódmym, później drugie jest na szóstym, no i tak się wymieniają tymi miejscami. Później mamy Hrabiego. O, i właśnie tu pytanie do Hrabiego, bo ja też to zadałem w, w Gospodzie. E, czy ty masz e, utworzone konto, e, przepraszam, nie konto, jeszcze raz, e, czy ty masz, e, czy ty jesteś e, zalogowany do naszej grupy na Facebooku, e, na Facebooku Gracze? Bo jeśli tak, to w tym momencie no, wyłączę po prostu na forum e, spam, który jest po prostu wysyłany do ciebie na, e, na pocztę. Bo to jest bez sensu. No, tak naprawdę gru-, grupa gracze na Facebooku temat załatwia tutaj wszelkich aktualizacji, które po prostu tam umieszczam. E, I to samo pytanie do nowego gracza, który umie-, utworzył konto Krzysio. To samo. Jeśli posiadacie obaj e, konta, <laughs> przepraszam, nie konta, tylko jesteście e, uczestnikami czy też członkami e, grupy na Facebooku Gracze, to w tym momencie koniecznie dajcie znać, czy na privie, czy, czy też tutaj w filmie, w komentarzu, czy gdziekolwiek. Ja to na pewno załapię i w tym momencie Wam ten spam wyłączę. No to jest bez sensu, żeby ten spam tam był wysyłany z forum. E, dobrze. E, później mamy Limo na dziewiątym, Mieszko dziesiąte, jedenaste Ulanowski, Bolemir dwunaste, Kleopatra trzynaste, czternaste Wujomir, piętnaste Monaliza, szesnaste Perperuna, siedemnaste Junior McKenobi, czyli nasz Crystal Devil, osiemnaste Ragnar, dziewiętnaste Pulasa, dwudzieste Blue Lolek, dwudzieste pierwsze Rolf, dwudziesty drugi Assassino, dwudziesty trzeci Asgod Stary, dwudziesty czwarty Kaladan, dwudziesty piąty Gromek, dwudziesty szósty Igor, dwudziesty siódmy to pomijam, już wiecie dlaczego, te osoby, które grają, wchodzą na te konto, to widzą, co tam się dzieje, bo tam jest opisane, po co jest te konto utworzone. Dwudzieste ósme Burza, dwudzieste dziewiąte Terefere, trzydzieste Laster, trzydziesty pierwszy Księżniczka, trzydziesty drugi Ligia, trzydziesty trzeci D J Maniek, trzydziesty czwarty Swędziwór, trzydziesty piąty Pacman, trzydziesty szósty Ragnar, trzydzieste siódme Rennek, trzydzieste ósme Perwis, trzydzieste dziewiąte Rules. To chyba już Rules, to już, już farmy, farmy nie będę wyczytywał. Dobrze, to by było tyle, jeśli chodzi o naszą topkę. Oczywiście ja aktywnych graczy tu nie będę czytał. Przechodzimy do drugiego tematu zaległego, czyli tej drugiej części, to są nasz, nasza aktualizacja z numerkiem sześć trzydzieści. Uff, to lecimy. Pierwszy punkt, poprawka. Sprzedaż surowców w karczmie Hanzy Kupieckiej jest uzależniona od wbudowanego budynku obowiązującego za dany surowiec. Tak, to jest chyba też zgłoszenie Mitsu, bo on troszeczkę tych zgłoszeń miał na samym początku, jak w, w drugiej rozgrywce zaczął z nami grać, to trochę tutaj właśnie powpisywał tematów i on tam faktycznie chyba sprzedał, co on tam sprzedał? Chyba niewolników albo coś tam. Także e, to jest tak, tam surowiec się pojawi, jeśli mamy dany budynek wybudowany, czyli na skroś tego nie możemy sprzedać. Dobrze, to jest pierwszy punkt. Drugi, nowość. E, Dodane zostały ikonki sprzedaży surowców, aby pozyskać złoto i kupno surowców, jeśli brakuje przy budowie wybranego budynku. To był pomysł Miszy. Chyba Misza. Misza, jeśli, jeśli jestem w błędzie, to proszę o komentarz. Ale wydaje mi się, że to ty wymyśliłeś. Weź ten patent. Ja tak szybciutko. Chodzi o to, że tu się akurat w tym momencie na tym koncie mam bardzo dużo wszystkich surowców, także mi tu się nie, po, nie pojawia ta informacja o tym, że brakuje, ale tu się po prostu zmieniły kafelki. I on, kafelki, które po prostu nas informują, co tam się wydarzyło. Na przykład tu mam brak przedmiotów e, skracających budowę. No i tu się pojawia coś takiego kafelek, że my możemy automatycznie nam prze, przelicza surowce w, w kupnie, w Hanzie Kupieckiej. Czyli po prostu brakuje nam powiedzmy dwóch tysięcy tam z jakąś, jakimś ogonem drewna. To klikając właśnie na tą ikonkę, automatycznie jesteśmy przekierowani właśnie tutaj na kup i tu ta y, wartość jest tu wpisana, lub też wartości, bo to też i w multi działa. I teraz tak, to przysporzyło troszeczkę jak gdyby tematów takich, że no, niektórzy jakby gracze nam się spolaryzowali lekko. <laughs> Ja wiem, że to słowo jest bardzo niebezpieczne, ale yy, je użyję. Yy, tak, część właśnie graczy jest taka, że super fajnie, bo klikamy dalej szybko i pięknie. Druga yy, część graczy jakby no nie spodobało się, bo na przykład lubią liczyć. Yy, tu mogę zapewnić, że akurat ten mechanizm ja kupiłem od Miszy, uznałem, że jest fajny, bo tak naprawdę Midgard, no, będziemy dążyć, by ten podstawowy świat jakby, jakby to powiedzieć, utulał przysz-, przyszłych graczy swoją prostotą, duży, dużą możliwością rozwiązań wszelkich rodzajów, czy też zachęcania, że na przykład jak już ktoś złapie tą przynętę właśnie przez Midgard i wchodząc po prostu tych aż dziesięć światów, tylko wiadomo, to jest pieśń przyszłości, bo na razie mamy tylko cztery światy, ale powiedzmy do dziesiątego świata, Uwierzcie mi, że dziesiąty świat, który jest zaplanowany, jest naprawdę mega trudny. Tam naprawdę trzeba będzie się napocić ostro, żeby cokolwiek wywalczyć. Także to będzie na takiej zasadzie, że czym kolejny świat się będzie pojawiał, tym jakby elementy będą coraz trudniejsze. Czyli yy, nie będzie tak łatwo. Dlatego właśnie ten mechanizm, który tutaj został yy, wymyślony przez Miszę i zaproponowany, no to ja go kupiłem. No bo tak jak mówię, Midgard ma na zasadzie nas rozpieszczać. Yy, rozpieszczać i po prostu no, ułatwiać nam te wszystkie rzeczy. Ja tak mówię, z każdym światem będzie coraz trudniej. Także zwróćcie uwagę, że na przykład już w świecie krasnali premki, które działają doskonale w świecie pola wody, przepraszam, w świecie wody i w Midgardzie, one funkcjonują tu i tu, a już w świecie krasnali już nie działają. I tak to będzie postępowało. Dobrze, tyle zdradzania wszelkich tajemnic i planów. Lecimy do następnego punktu, trzeciego, nowość. W sprzedaży w, w sprzedaży w karczmie Hanzy Kupieckiej przy owcach i kozach dodany został komunikat, jeśli chcielibyśmy sprzedać za dużo, co spowoduje zatrzymanie przyrostu. Tak, to jest ten sam mechanizm, co w poprzednim filmie mówiłem właśnie o niewolnikach, że jeżeli sprzedajemy wszystkich niewolników, to nam się pojawi właśnie informacja o tym, że hola hola, nie sprzedajemy, nie sprzedawajmy wszystkich niewolników, bo nie będziemy mieli po prostu przyrostu. I tak samo mamy właśnie tutaj w sprzedaży, jeśli chodzi o owce. Weźmiemy, a czy te nasze owieczki, czy tam kozu, nie. O, proszę bardzo, klikam właśnie tutaj, że chcemy sprzedać w tym momencie dwa tysiące dwieście piętnaście owiec i mam od razu czerwony, i czerwony komunikat z informacją, mi się automatycznie to pojawi. Uwaga, sprzeda, sprzedaż za dużo owiec. Przyrost owiec zostanie zatrzymany. No bo tak to się właśnie wydarzy, później biegamy po Midgardach, po innych światach i szukamy tych owieczek zabłąkanych czy coś takiego i zawsze to jest jakiś tam problem. Dobrze, to jest ten komunikat. Eee, to chyba to też jest w związku z burzą, jeżeli dobrze pamiętam. A, dobra, okej, czwarte. Pozdrowienie dla burzy. Eee, czwarte, nowość. Eee, w głównej izbie gospody, klikając na link władcy władczyni, która się wypowiedziała, nazwa zostanie dodana w oknie edytora. Dodatkowo wypowiedzi można ocenić lubię, nie lubię. To już gracze wiedzą, aczkolwiek o tym pierwszej części może nie wiedzą, ale druga część na pewno wiedzą, ponieważ tu chyba Mitsu pierwszy od razu zauważył, jak się pojawiło właśnie to, że mamy tutaj lubię, nie lubię. Ja wiem, że teraz jakby społecznościówki duże, typu Facebook czy YouTube, jest coś takiego, że te nie lubię, no po prostu polikwidowali, bo nie chcą nikogo tutaj obrażać. No, Stara Waśń z definicji ma być okrutna, także nie lubię, jest to wskazana. <laughs> Na razie, jak, jak się okazuje, hejterów tutaj nie mamy w grze, ale może kiedyś taki się pojawi, który po prostu, no taka maruda <laughs> Jak to w, w plemieniu właśnie Smurfów był, tak może u nas się pojawi, że po prostu nic się nie będzie podobało. <laughs> I będzie wszystko na nie. Także tutaj będzie taki mechanizm fajny. Właśnie nie lubię, lubię. A jeśli chodzi o właśnie o tą, tą pierwszą część, to jak na przykład mamy tutaj e, Junior McKenobi, on też tutaj mówi, ja sobie klikam, bo tu się łapka pojawia właśnie z, e, z linkowaniem. Jak kliknę, od razu automatycznie w edytorze mam. Czyli ja nie muszę przepisywać, że na przykład do niego chcę się odezwać i nieraz mogę popełnić literówkę, co często się zdarza, bo no niestety wasze niektóre nazwy są dość trudne. Ja tak po prostu jednym kliknięciem załatwiam, mam, pojawia się pyk, pyk, pyk i do kogo ja tam kieruję pytanie, odpowiedź, czy tam jakiś post i tak dalej i nie ma problemu w tym. Dobrze, to jest e, czwarte. Lecimy dalej. Piąty, nowość. E, Sygryda Storada informuje w głównej izbie gospody o powstaniu nowego rodu. Dodatkowo uzupełniona została informacja w spisie botów w drogowskazie. E, tak, to przetestowałem właśnie na tym moim koncie testowym, tworzącym właśnie Słowian, którego właśnie przy topce właśnie to przemilczałem. Przeskoczyłem jakby nazwę. E, I tak, Sygry-, jeśli tworzy się nowy ród, Sygryda w karczmie będzie informowała. Oczywiście przy botach została to uzupełniona ta informacja. Przy Sygrydzie oczywiście. Szóste, zmiana. Przy głównym awatarze dodana została informacja o poziomie naszych włości. E, w, w wersji mobilnej jest to na stałe, w wersji tutaj komputerowej nam, jak musimy na głównego awatara najechać, pojawia się na to okienko i faktycznie mieliśmy wcześniej jakby nazwę poziomu. No ale wiadomo, nikt nie będzie tutaj wkuwał, któryś z graczy mi to zgłosił, już nie pamiętam który. Nikt tu nie będzie wkuwał, kto, na którym poziomie jest Huskarl, czy tam Jarl, czy tam jakiś konung, prawda? To jest bez sensu. Także tu się pojawił poziom dziesiąty. W przypadku wersji komputerowej to nie stanowi żadnego problemu. No jak się okazało, dość dużym problemem okazała się wersja mobilna, ponieważ tam się troszeczkę ikonki porozjeżdżały. W zasadzie większość graczy już ma to poprawione, ale chyba jeszcze Crystal, czyli nasz junior McKenobi, chyba jeszcze w swojej mobilce nie ma to, tego poprawionego. Krystalu, ja to mam zapisane, ja do tego wrócę, ale tak mówię, ogrom prac przy tej grze, która tu jest, a chcę przy każdej rozgrywce tych jakby tych podstawowych elementów dodać jak, jak najwięcej, no po prostu muszę ten czas no, wytapiać głównie na te najważniejsze rzeczy, także no musisz się uzbroić w cierpliwość. Ja w którymś momencie dojdę znowu do tej wersji mobilnej i ten temat poprawię z tymi kafelkami, żeby on ten, no te parę pikseli, no tam, żeby nawet ci się te kafelki ładnie układały. Także z góry, z góry przepraszam za to nieudogodnienie teraz. Tak mówię, no pff, poszło jak poszło. Dobra, siódme, nowość. W drogowskazie w zakładce e, statystyka dodana została nowa tabela dotycząca aktywności graczy. To pewno mało kto wie o tym, chociaż ja jeszcze tą statystykę to oczywiście klikam drogowskaz. E, wskak- klikamy tutaj właśnie ikonkę statystyka. E, Mamy te wszelkie rodzaje statystyki, ble, ble, ble. I na samym końcu jak zrolujemy, mam naszą aktywność graczy. Z wczoraj mamy dwadzieścia pięć tysięcy pięćset czterdzieści jeden kliknięć jest w grze wykonanych. No to w zasadzie do czego ona służy? No tak naprawdę bardziej mi to służy, bo ja w tym momencie też widzę obciążenie gry, jak ona będzie w przyszłości tutaj się No to jest dla mnie bardzo ważna informacja, bo ja mam oprócz logów, to właśnie jeszcze taki sobie tutaj licznik wstawiłem. Dla Was to może będzie raczej tylko jako ciekawostka. Co mi tknęło? Na pewno, bo też mam to zapisane, przydałoby się w tych statystykach się cofnąć trochę do początku naszej rozgrywki. No, do przodu nie da się, przepraszam. <laughs> Cofnąć, chodzi o cofnięcie. <laughs> O cofnięcie się właśnie tam właśnie do początku, bo no ta statystyka jeszcze tej możliwości nie ma. Coś tu wymyślę na pewno do tematu, jak wrócę, to we wszystkich tych statystykach, które są tu wyświetlane, będzie można tutaj po prostu cofać się do startu naszej rozgryweczki danej aktualnej. Do tego jeszcze teraz możliwości nie ma, jak widzicie, kurde. Wszędzie po prostu tył, nie ma kiedy taczki załadować. Ósme, poprawka. Poprawione zostało pobieranie zboża za usuniętą wyprawę ofiary w świątyni. To zgłosił mi Ulanowski. A mianowicie, mianowicie Ulanowski tam właśnie którąś z tych ofiar usunął. O, to jest, to jest właśnie to, co wymyślił Misza wcześniej. No po prostu jak tu usuwał, e, bo tutaj zboże się pobiera, to automatycznie mu tam po... Bo tak naprawdę pokazało zboże, a pobrało złoto. Czyli tyle, ile Ulanowski miał zboża, to tyle zostało dopisane złota. Gdyby zboża miał Ulanowski bardzo dużo, to miały bardzo dużo złota. No ale wyszło odwrotnie, zostało to zgłoszone, temat został poprawiony. <laughs> Tyle w temacie, teraz już faktycznie zboże jest pobierane. Przy, gdy usuwamy właśnie tutaj ofiarę aktywną. Dobrze, dziewiąte, nowość. Wyświetlane domyślnie są tylko piętnaście ostatnich wpisów w głównej izbie gospody. Aby zobaczyć pozostałe, należy kliknąć nowy kafelek. W ustawieniach, w ustawieniach gry można zmienić ilość wyświetlanych pierwszych postów od pięćdziesięciu do pięciuset. Tak, chodzi o to, że troszeczkę przez te lubię, nie lubię nam padła w, w gospodzie, jak to się mówi, troszeczkę gra przytykała się lekko. Domyślnie jest ustawione pięćdziesiąt ostatnich wpisów. Tu mamy tak, taką ikonkę, że jak klikniemy, to nam się pojawią wszystkie wypowiedzi w gospodzie. Jak widać, o, troszeczkę dłużej to ładuje. Chodzi właśnie mi o ten element, że troszeczkę dłużej się to ładuje. W tym momencie mamy dwieście czterdzieści dwie wypowiedzi. Jest takie lekkie przytknięcie. No i oczywiście, jeżeli ktoś chce, chciałby ostatnich nie pięćdziesiąt, jak to jest domyślnie ustawione, tylko po prostu sto, czy tam dwieście, czy tam dla niego nie jest ważna tutaj prędkość oddawania, no zawsze można tutaj, o, o w tym miejscu, jak oczywiście gospodę już będziemy posiadać, będziemy grać, no zamiast tych pięćdziesięciu wpisać jakąkolwiek cyferkę. Oczywiście widełki to jest między pięćdziesięciu a pięćset. Więcej niż pięćset nie wpiszemy. Dobrze, to jest ten dziewiąty punkt, to jest nowość. Dziesiąty. Poprawka. Poprawiony został odczyt w, obowiązk- w obowiązkach drogowska dotyczący magazynu w świecie wody, jeśli nie zostali zdobyci ją z wikingowie, przepraszam bardzo. Dodatkowo dodany został nowy obowiązek dotyczący pokonania z wikingów. To jest zgłoszenie Krystala. Tak, Krystal mi to zgłosił jako pierwszy, bo pamiętam, że tych zgłoszeń było troszeczkę więcej. I chyba nawet z dwójki miałem jedno zgłoszenie. Chodzi o to, że jak zanim zdo... <clears throat> Chodzi o to, że jak już kupiliśmy wejście do świecie, świata wody, ja te, tego niestety nie pokażę ze względu na to, że już po prostu świat wody mam, ją z Wikingowie są pokonani. To w obowiązkach, w obowiązkach nam się pojawi nie informacja to, że mamy wypełnić magazyny, żeby tam można było handlować nimi, tymi surowcami w świecie wody, głównie ze Złotą Przystanią, chwostka. Tylko chodzi o to, że pierwszy obowiązek, jaki się pojawi, to się pojawi, że mamy pokonać ją z wikingów. My pokonujemy tych ją z wikingów i wtedy przychodzimy i wtedy nam się te cztery, trzy obowiązki o wypełnieniu trzech magazynów się nam pojawił. Nie przetestowałem tego. Mam nadzieję, że przy czwartej rozgrywce, czyli tej styczniowej, której w styczniu odpalimy, to zapewne, no ja to zwrócę uwagę na to, jak po prostu mam nadzieję, że w końcu zagram z wami pełną gębą, bo tak mówię, na razie coś tam pogrywam na tym koncie testowym, <laughs> ale tak naprawdę skupiam się głównie na tych wszystkich nowościach i tworzeniu właśnie nam świata, przepraszam, narodu słowiańskiego, słowiańszczyzny. Dobrze, to było wszystko, jeśli chodzi o naszą aktualizację numerkiem sześć trzydzieści. Dziękuję ślicznie bardzo za uwagę. Jeszcze raz chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, lajkowania i umieszczania komentarzy. Tym samym do zaklikania w Gospodzie Starowaśniowej. Pozdrawiam serdecznie.